Cześć widzowie. W dzisiejszym odcinku dokonamy sobie recenzji mangi, jaką jest JoJo's Bizarre Adventure Steel Ball Run. Zacznijmy od najważniejszej rzeczy, czyli postaci. Naszym głównym bohaterem jest tutaj Jochny Joestar. Ma on konia i jest on kaleką. I ten koń jakby służy mu do chodzenia. W sumie to dla niego git, bo i tak cała akcja się odgrywa na takim konkursie koniowym, gdzie oni biegają na koniach i się ścigają. Nie przeczytałem jeszcze całej, ale jestem w trakcie, więc powiem o moich odczuciach do tej pory. Najlepszym przyjacielem naszego bohatera i w sumie jedynym jego przyjacielem jest Gyro Zeppeli. Gyro ma super magiczną moc, która sprawia, że jego metalowa kulka obraca się bardzo szybko i robi różne niesamowite rzeczy, jak odbijanie się od ścian, czy zawracanie w powietrzu. Po prostu jakieś niesamowitości. Jochny, jak dostał tą kulką, to na chwilę jakby wstał, a jak wiadomo jest kaleką i nie umie chodzić. I go to tak zaintrygowało, że on bardzo chciał się dowiedzieć, co robi ta kulka i jak ona działa, więc powiedział Gyrowi, żeby ten go uczył. I Gyro powiedział, że nie. Ale potem jak Jochny dogonił Gyra w wyścigu, to powiedział, że jednak tak. No oni się tam szkolili generalnie i mieli tam różnych przeciwników. Więc no to jest taki generalny zarys fabuły, że są na wyścigu, spotkają wrogów i no i tam jest dużo pieniążków do wygrania w tym wyścigu. Wyścig organizuje pan Metal, a mianowicie ten pan, co ma pan Metal. No to tyle, co mam do powiedzenia na ten temat. Teraz przejdźmy do mojej oceny. Jeśli chodzi o postacie, to oceniam na 10 na 10. Jeśli chodzi o fabułę, to moja ocena to też 10 na 10 i jeszcze wszystko to też 10 na 10. Bardzo polecam tą mangę, ale wcześniej sprawdźcie sobie inne party, bo też są bardzo super, bo ten part jest partem siódmym. Czytałem też part szósty, jest bardzo fajny. I resztę partów to oglądałem, bo tak. I one są też bardzo fajne. Jest też part ósmy, ale ja nie wiem. Mam nadzieję, że moja recenzja wam się podobała i była pomocna. Jeśli tak, to jestem zadowolony, że mój materiał tak. Więc z racji, że mam teraz mojego kota przy sobie, to ja i mój kot pozdrawiamy. Dobranoc wszystkim i miłego czytania.